Dlatego publicznie oświadczam, że nie zamierzam zatrudnić pana Łuczyńskiego jako wicewójta, likwidować szkoły w Reskowie, zwalniać pracowników samorządowych ani nauczycieli. No, więcej plotek nie jestem w stanie tutaj zmieścić, jeszcze się pojawią następne. Mam nadzieję, że po wygranych wybor- że po wygranych wyborach szybko uda mi się przekonać autorów tych fałszywych oskarżeń, jak bardzo mylili się w swoich obawach o własną przyszłość. Wierzę, że już niedługo będzie to naprawdę przyjazna gmina i dla wszystkich mieszkańców. Dziękuję.
W dużej mierze ten pomysł też zależy od zapotrzebowania naszych mieszkańców. Do tego chyba jest pełna zgoda. Natomiast bym się do końca nie zgodził z tym, że ta oferta naszego Gminnego Ośrodka Kultury jest taka skromna. Gdyby patrzeć tylko na sam dom, budynek Domu Kultury w Chmielnie i tylko co się tutaj dzieje, no to pewnie by takie wrażenie można odnieść. Natomiast jak sama nazwa wskazuje, Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji, gminny. I jakby on, ten obiekt występuje niejednokrotnie, a częstokroć nawet w, w innych miejscowościach, gdzie te imprezy kulturalne i sportowe się odbywają. Ja sobie taką, taką zestawienie zrobiłem i chcę wam powiedzieć, sam byłem zaskoczony, że w dwa tysiące czternastym roku do dnia dzisiejszego takich różnego rodzaju imprez sportowych, kulturalnych na terenie naszej gminy w różnych miejscowościach, w Przewozie, w Maksie, w Miechucinie, w Chmielnie, Garczu, Kożyczkowie odbyło się dziewięćdziesiąt osiem. Czy to jest mało? Myślę, że to wcale nie jest tak mało. Ale pewnie potrzeby były większe. Natomiast my się przyzwyczailiśmy i oceniamy tylko ten sam budynek naszego Gminnego Ośrodka Kultury i na tej podstawie to oceniamy. Natomiast ja jestem zawsze otwarty, żeby ta kultura, żeby ta oferta była szersza i zapewniam, że zrobię wszystko, dołożę wszelkich starań, żeby ta zadowolenie było jak największe. Jeszcze jedna taka uwaga. Częstokroć jest tak, że w Domu Kultury w Chmielnie odbywa się e, jakaś uroczystość e, kulturalna, a z frekwencją jest różnie. Ale tu chcę usprawiedliwić jakby naszych mieszkańców. Podobnie w innych gminach e, naszego powiatu. Niedawno byłem w sąsiedniej gminie na pięknej uroczystości, a frekwencja nie była wcale taka e, szokująca. E, jeżeli chodzi o turyst-, turystykę, jakby jak zachęcić, żeby do nas chcieli e, turyści przyjeżdżać, to powiem tak. Jesteśmy jedną z nielicznych gmin, gdzie każda miejscowość ma dostęp do ogólnogminny dostęp do jeziora. Ostatnia gmina, sołectwo, które nam zostało, to jest sołectwo
Roku. Pan Jerzy Grzegorzewski, proszę bardzo.
No, jeśli chodzi o ożywienie życia kulturalnego, to ja raczej nie szedłbym na ilość, tylko na jakość. Nie? Uważam, że należy tu zorganizować parę imprez kulturalnych, takie, które wejdą do jakiegoś stałego repertuaru cyklicznego, wzorem zresztą innych gmin. Już nie będę tutaj tych sąsiednich przywoływał do porządku, ale no, mam znajomych, którzy na przykład w Charzykowych Mają domek letniskowy i tam są po prostu co tydzień regularnie jakieś festiwale, imprezy, na które przyjeżdżają wielkie gwiazdy. Tu zresztą też kiedyś tak było, że pojawiali się, no nawet na zespołach młodzieżowych swego czasu pan Piasecki przyjechał i wtedy Chmielno było pełne. No jeśli nie ma wielkich gwiazd, na to trzeba niestety troszkę pieniędzy wydać, no to nie ściąga się tego, ale przede wszystkim jakieś cykliczne imprezy. Może być to festiwal piosenki szantowej. No jesteśmy nad jeziorem, te żagle są wprawdzie w odwrocie, ale warto by było chociaż w ten sposób ściągnąć trochę żeglarzy do naszego regionu. Oprócz tych imprez kulturalnych warto by zorganizować jakąś dużą imprezę sportową. No, chociażby w Kartuzach odbywa się triatlon, Kaszubska Masakra. Coś podobnego można by zrobić tu na stadionie obok w Chmielnie. Jeśli chodzi o funkcjonowanie GOK-u, to chciałbym przede wszystkim GOK oddać mieszkańcom, żeby było tak jak kiedyś, kiedy tu przyjechałem, żeby tu się spotykali wieczorami, wieczorami powtarzam, również w dni wolne od pracy, czyli w niedzielę i święta. No i po prostu pograli w ping-ponga, spotkali się. No oczywiście należałoby wyposażyć salę komputerową w komputery dla młodzieży, bo, bo w tej chwili internet jest wszechobecny, także młodzież ma troszkę inne potrzeby, ale ping-pong i ewentualnie jakiś kącik szachowy. Mam nawet ludzi, którzy ewentualnie by zajęli się po prostu tego typu zajęciami, czy nawet kurs bezpłatny języka angielskiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dwa pytania, ja pozwolę sobie zadać to drugie, bo jest znacznie ciekawsze. To pierwsze jest po prostu bardzo krótkie, a więc jak chce Pan pomóc niektórym ludziom, którzy chcą założyć działalność gospodarczą?
Pytanie też dla pana.
Na ostatniej sesji y, przedstawiałem radnym tą pro, propozycję, jest to w tej chwili w sferze dyskusji, ale chcemy to koniecznie wprowadzić, chcemy to wprowadzić dla młodych ludzi, którzy skończyli szkołę. Ktoś tam kiedyś powiedział, że to musi być po studiach. Nie, to może być po zawodówce, to może być po średniej, to może być też po studiach i chce na terenie gminy Chmielno założyć własną działalność. Ma to być montaż finansowy, taki pomoc w wysokości między piętnaście a dwadzieścia tysięcy złotych. Też radni mieli zastrzeżenia, ale jeżeli on to weźmie, a później nie spełni tego oczekiwania, no można założyć, że wszyscy są, mają zamiar wypucować, oszukać, ale tak naprawdę nie jest, ale będzie to oczywiście uwarunkowane takim zawartymi w umowie, w umowie, że takiej możliwości być nie może. Musi być to zapewnienie, że gdyby te, ta pomoc w tej wysokości, o której wspomniałem, szła na ten cel, do którego nie była przeznaczona, by, by to musiał ten zainteresowany albo jako żyrant zwracać. Natomiast chcemy to uruchomić, żeby ci młodzi ludzie, którzy u nas, a jest ich przecież niemało, żeby chcieli otwierać u nas firmy jednoosobowe, dwuosobowe i taki, taki pierwszy zastrzyk, byśmy starali się im pomóc i mówię, byłby to montaż gmina, Powiatowy Urząd Pracy, no i ten oczywiście zainteresowany. Będziemy to starać się wprowadzić, jeżeli to będzie tylko możliwe i będą chętni. Myślę, że gdzieś na początku roku dwa tysiące piętnastego, żeby tych młodych ludzi, którzy niejednokrotnie nie mogą dostać zatrudnienia gdzieś w firmie obcej dla niego, żeby mogli sobie stworzyć takie miejsce pracy, ewentualnie w przyszłości, w przyszłości dać zatrudnienie innym młodym ludziom. Jest to bardzo ważne. Niektóre w częściach Polski ten system pomocowy dla młodych ludzi, którzy chcą założyć firmę, już funkcjonuje i w tyle, co jestem zorientowany, a orientowałem się, jest to, wypaliło to i młodzi ludzie chcą w tym uczestniczyć.
No, jeśli chodzi o rozwój przedsiębiorczości, to no, statystyki niestety są druzgocące, ponieważ w ostatnich latach, no konkretnie w, w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące trzynastego wyglądało to bardzo kiepsko. No, na przykład w roku dwa tysiące trzynastym przybyły tylko per saldo trzy firmy. pięćdziesiąt siedem powstało, pięćdziesiąt cztery firmy się zlikwidowały. W związku z tym uważam, że należy wprowadzić pakiet ulg finansowych. Częściowo to już ten pakiet został wprowadzony uchwałą Rady Gminy, na przykład zwolnienie od podatku od nieruchomości, z tym, że przy małych firmach jest to oczywiście stosunkowo skromna zachęta, ale można pomyśleć też o ewentualnie zachęceniu na przykład firm transportowych przez obniżenie podatku od środków transportowych do y, pojawienia się tutaj. Nie? Ale główny, y, główny powód to uważam, że głównym sposobem mogłoby być na przykład ściągnięcie firm w rejon, który, który w tej chwili jest niewykorzystany, na przykład w rejon Maxa, gdzie gmina ma, posiada jeszcze trochę wolnych zasobów ziemi. Można to oddać w dzierżawę w różny sposób. Można by utworzyć tam małą strefę ekonomiczną, która byłaby pod strefą strefy słupskiej i w ten sposób spróbować ściągnąć tutaj firmy, no a w ten sposób powstałyby miejsca pracy. Miejsca pracy oczywiście spowodowałyby zwiększenie dochodów gminy, który przełożyłby się odpowiednio na rozwój gminy w przyszłości. To jest mniej więcej, no mniej więcej wszystko z mojej strony.
Bardzo dziękujemy za to. Dwie minuty dla pana.
Chcę powiedzieć, że program stypendialny w gminie Chmielno istnieje, wbrew temu, co niektórzy mówią, że nie istnieje. Istnieje. Jest to, co prawda nie ten dla tych uczniów wyróżniających, o którym częstokroć niektórzy mówią, natomiast to program stypendialny jest i, i nie, nie pomylę się za bardzo, jeżeli powiem, że w granicach siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent uczniów tym programem jest objętym. O tym zapominamy. Natomiast ja namawiałem i w dalszym ciągu namawiam, jestem otwarty do, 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 do takiego podjęcia takiej uchwały, żeby dyrektorzy szkół, rady rodziców i rodzice wymyślili taki program stypendialny dla tych najlepszych, dla, dla wyróżniających się w nauce, Względnie takie jakieś ukryte talenty, nie wiem, Judymy, jakieś Janki muzykanty, bo uważam, że gminę Chmielno na to stać. Nie ma najmniejszego problemu, żeby z budżetu gminy wydzielić pozycję w kwocie, nie wiem, sto pięćdziesiąt do dwiestu tysięcy złotych, żeby tych najzdolniejszych w sposób szczególny wyróżnić. I jestem bardzo za tym, żeby tak, tak było. Natomiast dyrektorzy wspólnie z tymi organami przedstawicielskimi w szkole, muszę Państwu powiedzieć, że wcale nie są za tym, żeby coś takiego robić. Uważają, że to, co oprócz tych stypendiów, o których wspominałem, i to, co robimy, dzieci zdolni z Pomorza, dla najlepszych gimnazjalistów wyjazd do, na obozy żeglarskie do, do Pucka, pokrywane, który koszt jest pokrywany w stu procentach przez budżet gminy, że to są te właściwe formy wyróżniania tych najlepszych. Natomiast jestem w tym względzie naprawdę otwarty. Nie ma żadnego problemu, ponieważ sytuacja finansowa, ekonomiczna naszej gminy jest bardzo bezpieczna, poprawna. I jest tylko wola i chęć uczestniczenia w tym, żeby rodzice to, to zaakceptowali, zaakceptowali rady rodziców, dyrektorzy. Dyrektorzy mówią, że jest to w pewien sposób e, taka dodatkowa, czasami niezdrowa rywalizacja. Ja na ten temat się nie, powiad-, nie, nie chcę wypowiadać, natomiast jestem gotowy przekonać radnych, żeby taki budżet wydzielić i tych najzdolniejszych wspierać, bo uważam, że te perełki trzeba, powinniśmy wyłapać.
Dzieci do szkół to jest statutowym obowiązkiem gminy. A jaki pomysł na dowóz dzieci do szkół? No oczywiście ten sam system, który działał do tej pory, z tym, że on zaczął działać wadliwie w tej chwili i w takich sytuacjach to uważam, że system należałoby nieco zmodyfikować. Tu mam na myśli ten no, kontrowersyjny, bo na spotkaniach z wyborcami mieszkańcy to kilkakrotnie, miałem akurat dwa spotkania na Sznurkach i na Maksie i, i ten temat poruszali. W tym wypadku należałoby zastosować jakąś inną technikę, bo wszyscy mówią tak, no mamy dwa autobusy, to jak pan dowiezie, skąd wziąć następny autobus? No na ten krótki okres, kiedy jest budowany most w Zaworach, jest objazd, to można by wynająć nawet transport prywatny, wynająć jakiś busik i puścić jeden busik w stronę Maxa i z powrotem, bo ten ob-, objazd też jest ponad dziesięciokilometrowy, także to wcale nie byłoby aż takie. A drugi busik, auto, najlepiej busik, bo tą drogą przez Zawory to moim zdaniem po, po, powinien jeździć bus. Nie jest to droga o szerokości dwa i pół do trzech metrów, jeszcze dodatkowo nieutwardzona, już z dziurami, powinien jeździć drugi busik, czyli po prostu w jedną stronę i w drugą stronę, tak to widzę. No niestety byłby to, byłoby to rozwiązanie kosztowne, ale nie można na tej zasadzie, że jak się kiedyś kupiło busy i mamy tyle busów, no to, to teraz trudno, już nic nie można zrobić. No trzeba być po prostu elastycznym. Taka jest moja koncepcja.